5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, nieskończona miłości, która trwasz w ciszy w Eucharystii, samotny w tylu zimnych i zapomnianych tabernakulach, gdzie w ciszy czekasz, aż każdy z nas Cię odwiedzi. Ile serc wciąż nie rozpoznaje Twojej obecności. Prosimy Cię, daj nam głęboką tęsknotę za Tobą i pomóż nam pamiętać o Tobie nie tylko w chwilach radości czy smutku. Chcemy zbliżać się do Ciebie każdego dnia, jak pozdrowienie, szczery gest z głębi naszej istoty. Wzmocnij naszą wiarę, Panie Miłosierdzia. Napełnij nasze serca swoim nieskończonym współczuciem, abyśmy umieli rozumieć, przebaczać i kochać. Panie, drogo, prawdo i życie, prowadź nas właściwą ścieżką. Pomóż nam wyrzec się tego, co nie przynosi Ci chwały i żyć zgodnie z Twoim powołaniem. Dziś, gdy zatrzymuję się w kaplicy, aby Cię pozdrowić, ofiara ze świeżych kwiatów pojawia się przed dziewicą. To piękny bukiet z pachnącymi orchideami, każdy płatek lśni w świetle ołtarza. Te delikatne, ale majestatyczne kwiaty symbolizują czystość i oddanie, które ofiarowujemy Maryi. Gdy się zbliżam, zauważam cienkie, niewidoczne nici, które podtrzymują łodygi, aby wyglądały promiennie w swoim blasku. Obserwując te nici, myślę o tym, jak Ty też mnie w ten sposób podtrzymujesz. Chociaż czasami nie mogę Cię zobaczyć, jesteś tam w każdej chwili, prowadząc mnie i wspierając. Kiedy gubię drogę, kiedy czuję się słaby i upadam, Twoje niewidzialne ręce podnoszą mnie i prowadzą z powrotem. Ty jesteś źródłem mojej siły i nadziei. Z ołtarza duży krucyfiks mnie obserwuje, jakby chciał rozmawiać i przekazywać swoją miłość. Nad nim po łacinie czytam Caritas Christi, urget nos, miłość Chrystusa przynagla nas. Ta miłość popycha mnie do wyjścia z obojętności, do porzucenia wątpliwości. Chrystus zaprasza nas, abyśmy zbliżyli się do Niego z sercem otwartym i gotowym na miłosierdzie, aby przebaczać i dzielić się Jego miłością.
To wezwanie rozbrzmiewa we mnie. Bóg potrzebuje ode mnie szczerej miłości, serca zdolnego współczuć cierpieniu innych. Panie, naucz mnie przebaczać, nie tylko z obowiązku, ale dlatego, że to jest sposób, w jaki Ty nas kochasz. Pomóż mi zobaczyć Chrystusa w każdej osobie, którą spotykam, współczuć jej słabościom i kochać bezwarunkowo, tak jak Ty. Ty też wzywasz mnie, abym należał do Ciebie, nie jutro, ale teraz. Aby iść za Tobą, muszę zaakceptować, że droga jest drogą krzyża. Zapraszasz mnie, abym wszedł na tę ścieżkę, stawiając czoła pogardzie, drwinom, samotności i bólu, ufając, że po próbie przychodzi radość zmartwychwstania i życie wieczne. Zapraszasz mnie, abym Ci towarzyszył, nie tylko jako naśladowca, ale jako towarzysz w tej podróży wiary. Obiecana nagroda to chwała wieczna, życie pełne światła i radości w Twojej obecności. Obecne cierpienia nie mogą się równać z chwałą, którą masz zarezerwowaną dla tych, którzy Cię kochają. Jak powiedział święty Paweł, cierpienia teraźniejsze nie są godne porównania z chwałą, która ma się w nas objawić. Jakże wielka będzie radość na końcu z tego, że kochaliśmy i okazywaliśmy miłosierdzie. Panie Jezu Eucharystio, ofiaruję Ci moją miłość i oddanie. Wierzę w Twoją prawdziwą obecność w Najświętszym Sakramencie, w każdym tabernakulum i każdym kościele na świecie. Najświętsze Serce Jezusa, ufam Tobie, który płoniesz miłością do ludzkości. Rozpal we mnie swoją miłość, naucz mnie kochać tych, którzy Cię jeszcze nie znają i kochać nawet moich wrogów, tak jak nas nauczyłeś. Najświętsze Serce Jezusa, strzeż mojej duszy w swojej miłości. Spraw, abym każdego dnia kochał Cię coraz głębiej. Serce miłosierne, nawracaj grzeszników, zbawiaj umierających i uwalniaj duszę z czyśćca. Najświętsze Serce Jezusa, umacniaj naszą wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie Serce Jezusa, bądź źródłem mojej miłości. Zmiłuj się nad swoimi pasterzami, papieżem Franciszkiem, biskupami, kapłanami i diakonami.
Słodkie serce Jezusa, pomóż mi kochać Cię coraz głębiej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O, ukochane serce, składam w Tobie całą moją ufność. Bądź moim przewodnikiem i ochroną na każdym kroku. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce cierpiące, pocieszone przez anioła, pociesz nas w naszych próbach. Najświętsze Serce, ufam Twojej ogromnej miłości. Serce Jezusa, chroń moją rodzinę, strzeż nas i ochraniaj. Niech wszyscy poznają, pokochają i pójdą za Twoim Najświętszym Sercem. Przyjdź i króluj w naszych sercach. Serce Jezusa, poświęcam się Tobie przez ręce Dziewicy Maryi. Niech Twoje Najświętsze Serce będzie kochane na całej ziemi. Wszystko jest Twoje, Najświętsze Serce Jezusa. Słodkie serce Dziewicy Maryi, prowadź mnie ścieżką pokoju. Niech Twoje matczyne serce będzie nadzieją i zbawieniem dla mojej duszy. W niebie i na ziemi chwała i wieczna cześć Najświętszemu Sercu Jezusa Eucharystii. W niebie i na ziemi chwała i wieczna cześć Najświętszemu Sercu Jezusa Eucharystii. W niebie i na ziemi chwała i wieczna cześć Najświętszemu Sercu Jezusa Eucharystii. Amen.